Cześć! Dzisiaj Wam pokażę moje top 5 piosenek youtuberów, więc zaczynajmy. Na dziesiątce będzie piosenka Gen Z 5 minut.
Mam minut 5, 5, 5, 5, by wejść i zrobić cash.
Na dziewiątce jest Kati i Neon Paparazzi.
Robią zdjęcia, ale to nie paparazzi. Za aparatem moje dobre ziomy w akcji. Skupiam się ciągle na budowaniu relacji. Słychać po nucie, że bliżej do wakacji. Robią mi zdjęcia, ale to nie
Na ósemce będzie piosenka Teamix Adios.
Nie potrzebujemy nic już od was. Każda siostra wie, jak to wygląda.
Jesteśmy razem, kobiety wolą spontan.
Dziś nie odbieram i blokuję kontakt. Nie potrzebujemy nic już od was.
7 to będzie Palion Zielone feat Neon.
Łańcuch na mnie, co to jest, co to jest? Zielone, zielone, robię sobie zielone. Bawię się, łańcuch na mnie, co to jest, co to jest? Okej, strzelam z rur BMW.
Top 6 to jest Wojan Brzydka Szesnastka Challenge.
Ach, myślałem, że nigdy nie będę śpiewał na YouTubie. Naprawdę. Raczej byłem przekonany o tym, ale to się dzisiaj zmieni. Zostałem nominowany, dziękuję bardzo Palion i JJK. Pomagamy, pierwsza linka w opisie, macie zbiórkę, a ja lecę się ośmieszyć. Pozdro. Bum, dzień dobry, tu kolejny rap kaleka. Gdy wychodziłem do sklepu, chciałem kupić litr mleka. Wchodzę, patrzę, co się dzieje, jest wielka kolejka.
Top 5 to jest Palion x Neon x Szczypson. Jest nas już 100 tysięcy.
Zastanawialiście się, co zrobię na 100 tysięcy? Na pewno się tego nie spodziewaliście.
Lecimy. <laughs> Ta, ta, ta. Dzień dobry, witajcie, jest was już 100 tysięcy. Uwierzcie, że ten rap nie jest robiony dla pieniędzy. Z tego miejsca wam dziękuję, bo jest mi niezmiernie miło. Muszę przyznać, że bez was nic tutaj by nie
Top 4 to Natsu Duchy.
Ciągną się za mną duchy przeszłości. Jeden pilot, wiele imion, ludzie bez litości. Na siebie nie patrzę, za szczęściem zaczynam pościg.
Top 3, 3 ekipa.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. Aha. To nasz lot, tak to robi ekipa.
Top 2 to będzie Palion, ale ale.
Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Wbiłem do szkoły, no i smutno mi jest. Mamo, wolę robić zamiast tego biznes. Moje
No i top 1 to ekipa sezon czwarty.
Zaczynaliśmy od zera, dziś robimy melanż w chacie Justina Biebera.
Kto by pomyślał, życie tak szybko się zmienia.
Sezon trzeci się zamyka, za to czwarty się otwiera.
Cała ekipa leci za ocean.
To dzieje się tu i teraz.
Nieważne, gdzie będę, lecz ważne, z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Dziękuję Wam za oglądanie. Myślę, że ta top lista może Wam się spodobać. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i miłego oglądania.